PiS finansował Niemców kosztem Polski. PiS przez osiem lat finansował Lufthansa, a mordował polski lot. To jest coś obrzydliwego. Tylko dlatego, że nie rozwijał Okęcia, bo to warszawiacy. Tym samym zabijał lot, bo nie, lot nie mógł rozwijać swojej floty. A Lufthansa kosztem przesyłu tutaj ludzi, którzy mogliby wzrastać, cały ten wzrost poszedł na Niemcy. Teraz na szczęście Tusk rozwija Okęcie, zanim się C P L, czyli centralny, czy C P T, centralny port Tuska zbuduje, który de facto powstał jeszcze z czasów Lewicy, później Tuska, później PiS go zniszczył, a teraz Platforma go odbudowuje i C P T powstanie, ale najfajniejsze, że Okęcie teraz się jest rozbudowane i lot będzie uzyskiwał swoją pozycję. Okropnie zamordowali lot. Na szczęście mamy Tuska i Polskę obronił przed tym ruskim nowotworem pisowskim, proniemieckim.